Jerzego Stuhra nie trzeba przedstawiać. Jest on jednym z najbardziej wszechstronnych aktorów polskiego teatru i filmu. Tak sobie myślę. Książka Jerzego Stuhra to zapis kilku miesięcy jego walki z chorobą nowotworową. Autor ma odwagę pisać i mówić o chorobie. Odnajduje właściwe słowa i swój własny sposób na jej pokonanie. Opowiada o wielkiej roli rodziny, przyjaciół i tych, którzy znają go z teatru i filmu. Byli z nim, wierzyli w jego wyzdrowienie. Zapraszamy na fragmenty jego autobiografii.
Kraków, 16 kwietnia 2012 roku. Dostałem dzisiaj 3 listy. Młoda kobieta Izabela pisze: Jest pan w moich myślach od dawna. Myślę o panu zawsze jako o człowieku, którego podziwiam, jak o artyście, moim włoskim mentorze. Gdyby nie pan, nie pojechałabym do Włoch, nie studiowała tam, nie wiem, czy polubiłabym filmy Morettiego, a z pewnością moje życie potoczyłoby się inaczej. Aż się przestraszyłam, że ja z moimi wyborami, często przypadkowymi, tak wpływam na życie innych ludzi. Ale to dobrze. W tym moim mało odpowiedzialnym zawodzie człowieka teatru i filmu dostaję od ludzi taki prezent, że mogę być dla nich przykładem i wzorem na życie. To mnie trzyma w ryzach. Dopóki władza w rękach, zakładam i zapinam kamizelkę. Wszystkie profesury, rektorowania, krzyże komandorskie, honoris causy to nic w stosunku do powagi oświadczenia Izabeli.
List drugi od 12-letniej Weroniki. Drogi panie Jerzy Stuhr, słucham pańskiego głosu od 5. roku życia i cały czas go słucham. Nawet pisząc ten list słucham Mikołajka. Nie tylko go słucham, słucham też Singera opowiadania dla dzieci, słucham baśni Andersena. Te bajki prawie zawsze towarzyszą mi w domu. W podróży. Bardzo dziękuję za wszystkie te opowiadania i mam nadzieję, że pański stan się poprawi. No więc w życiu tej dziewczynki pozostaje już na zawsze i zawsze będzie wracać do mnie najczulej, bo kojarzę ją z czasem najszczęśliwszym, z dzieciństwem. Może przesadzam, ale największe dramatyczne role, wszystkie filmy oddaję za ten list i dziecięce uczucia Weroniki. Ocencie Państwo sami.
Trzeci list pisze do mnie 10-letni braciszek Weroniki Jędruś. Od trzeciego roku życia słucham bajek czytanych przez pana i pańskiego syna. Pański głos będzie moją pamiątką z dzieciństwa. Życzę panu, żeby pan szybko wyzdrowiał z raka i żeby pan nadal był aktorem i czytał dzieciom bajki. Pozdrawiam pana bardzo serdecznie. Po raz pierwszy, czytelniku, w tym dzienniku pojawiło się słowo rak. Spod pióra dziecka, ale zauważcie państwo, jak pięknie chłopczyk daje mi nadzieję na wyzdrowienie, jak z każdej innej choroby. Dziękuję, Jędrusiu. Lenko, szykuj się już na świat. Czekam z Andersenem, Singerem, Mikołajkiem i będzie na żywo. Ale nie byłbym sobą, gdybym nawet w takich podniosłych i wzmacniających mnie chwilach nie widział drugiej prześmiewczej strony medalu. Kiedyś wychodząc z Collegium Novum po wizycie u rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego wracałem przez planty do swego rektoratu. Ot rektor od rektora. I nagle na środku plant jakaś pani ciągnie w moją stronę małą dziewczynkę. No chodź, nie rób komedii, chodźże, no popatrz się, no już. Nie poznajesz? Przecież to osiołek ze Shreka. Mała się zatrzymała, przypatrzyła mi się i do mamy. Niepodobny. Polecamy jeszcze inne książki Jerzego Stuhra, na przykład Sercowa choroba, czyli Moje życie w sztuce i Stuhrowie, historie rodzinne. Wszystkie dostępne w naszych bibliotekach.